Dzisiaj staraliśmy się opowiedzieć o pewnego rodzaju takiej mapie drogowej, elementach, które powinny służyć do budowy bezpiecznego systemu informatycznego wśród jednostek samorządu terytorialnego i jak w kilku kluczowych krokach można zrealizować system informatyczny, który będzie bezpieczniejszy, będzie wymagał mniejszej obsługi i będzie w sposób zautomatyzowany pracował na rzecz każdej instytucji. Przede wszystkim wymiana doświadczeń, to jest kluczowe w konferencjach, tak? Bardzo miło jest spotkać osoby, które już wykorzystują nasze rozwiązania. A staramy się także docierać do osób, które jeszcze nie korzystają z naszych rozwiązań, a namawiając ich, pokazując im zalety naszego portfolio służące do rozbudowy ich instalacji systemu cyberbezpieczeństwa. Jako Fortinet posiadamy portfolio ponad 50 produktów. Obsługujemy od najmniejszych przedsiębiorstw przez duże przedsiębiorstwa z branży energetycznej, finansowej, jeżeli chodzi o rynek publiczny, od najmniejszych jednostek samorządu terytorialnego po urzędy marszałkowskie, więc jeżeli chodzi o spektrum zastosowania, mówimy absolutnie o praktycznie każdym docelowym kliencie, jakiego możemy obsłużyć.